Przeklęte lato. Tarnów dosłownie topił się pod słońcem, a ja, Magdalena, trzydziestoczteroletnia kobieta w zawieszeniu między przeszłością a teraźniejszością, czułam się jak rozgrzane szkło, gotowe pęknąć od pierwszego dotyku. Mój mąż Piotrek od trzech miesięcy był w Warszawie, kolejny jego ważny projekt. Nasza córka Kasia wyjechała na obóz w Bieszczady. A ja? Utknęłam sama w naszym blokowisku z lat osiemdziesiątego, które pachniało kurzem i starym linoleum. Cisza dzwoniła w uszach. Nawet wentylator odmówił współpracy. Popołudniowe piwa na balkonie tylko pogłębiały poczucie bezsensu. Przestałam liczyć dni. Telefon zadzwonił nagle, wyrwał mnie z letargu. Na wyświetlaczu Teresa. Moja teściowa. pięćdziesiąt jeden lat, zawsze uśmiechnięta, z lekkością, której mogłam jej tylko zazdrościć. Nigdy nie była typową mamą męża, raczej kumpelą, czasem powiernicą, czasem, no właśnie. Cześć Madzia, jak tam samotny raj? Usłyszałam jej śmiejący się głos. Raj? Raczej piekło na ziemi, odpowiedziałam z westchnieniem. To dobrze, bo mam dla ciebie ratunek. Wpadł mi w ręce last minute do Krynicy Zdroju. Pensjonat pod lasem, dwa tygodnie, dwa łóżka. Jedziesz ze mną. Początkowo myślałam, że żartuję. Ja i Teresa? Na dwa tygodnie razem? Brzmiało to jak materiał na komedię pomyłek. Ale po chwili, patrząc na zacieki na ścianie i czując pot spływający mi po plecach, pomyślałam, co mi szkodzi? I zgodziłam się. Dwa dni później siedziałyśmy już w pociągu do Nowego Sącza, skąd miałyśmy przesiąść się na lokalny autobus. Wagon był pełny, duszny i pachniał mieszanką spoconych ciał i kanapek z jajkiem. Teresa usiadła obok mnie w luźnej lnianej sukience w kolorze pudrowego różu, jej duże okulary przeciwsłoneczne z oprawkami w stylu retro dodawały jej uroku. Rozmawiałyśmy o wszystkim i o niczym. O jej działce, o nowym sąsiedzie, który ostatnio od rana do wieczora kosił trawnik bez koszulki, o mojej pracy w agencji reklamowej i o tym, jak bardzo nie tęsknię za Open Space M. Wiesz, Madzia, powiedziała nagle, kiedy słońce powoli chowało się za horyzontem, czasem trzeba zrobić coś nieodpowiedzialnego. Tak dla siebie. Uśmiechnęłam się. W jej oczach dostrzegłam coś, czego wcześniej nie widziałam. Coś miękkiego, a zarazem elektryzującego.
Wieczorem, kiedy wszyscy w wagonie już spali, Teresa wyciągnęła spod siedzenia butelkę białego wina. Za nowe początki, szepnęła, nalewając mi do plastikowego kubka. Wypiłyśmy na raz. Po pierwszym łyku poczułam przyjemne ciepło rozlewające się po ciele. Zrobiłyśmy sobie zasłonę z prześcieradła, śmiejąc się przy tym jak nastolatki. Siedziałyśmy naprzeciwko siebie, nogi splecione pod nami, włosy rozwiane od wiatru wciąganego przez uchylone okno. Jej sukienka lekko zsunęła się z ramienia, odsłaniając kawałek opalonej skóry. Czułam się dziwnie dobrze. Rozmowa zeszła na nasze pierwsze miłości. Teresa mówiła o chłopaku, który podarował jej niebieskie niezapominajki i całował ją na tyłach szkolnego boiska. Ja opowiadałam o licealnym zauroczeniu do nauczyciela W F U. Z każdą kolejną porcją wina rozmowa stawała się coraz bardziej osobista, a atmosfera gęstniała. Czułam na sobie jej spojrzenie długie, oceniające, jakby czytała mnie od środka. W pewnym momencie dotknęła mojej dłoni. Lekko. Niby przypadkiem, ale jej palce zatrzymały się na chwilę dłużej niż powinny. Wstrzymałam oddech. Czas spać, powiedziała w końcu, ale jej głos był niższy, miękki, niemal aksamitny. Leżąc na swojej kuszetce, długo nie mogłam zasnąć. Czułam na sobie zapach jej perfum, lekko cytrusowy, z nutą jaśminu. I ten dotyk na dłoni. Pozornie niewinny, ale zostawiający na skórze ślad, którego nie sposób było się pozbyć. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, że ta podróż zmieni więcej, niż mogłam się spodziewać. Kiedy wysiadłyśmy z autobusu w Krynicy, powitało nas powietrze inne niż w Tarnowie, chłodniejsze, pachnące sosnami i mokrą ziemią po nocnym deszczu. Nasz pensjonat pod słonecznym lasem był schowany na uboczu, otoczony gęstymi świerkami i jałowcami, z widokiem na dolinę. Drewniane schody skrzypiały pod stopami, a nasz pokój na poddaszu miał niskie sufity i dwa wąskie łóżka ustawione blisko siebie. Teresa od razu rozpakowała swoją walizkę. Miała ze sobą lekkie sukienki, zwiewne bluzki i kilka par sandałów na koturnie. Usiadłam na łóżku i obserwowałam, jak wiesza swoje rzeczy na wieszaku. W jasnym świetle popołudnia wyglądała inaczej. Mniej jak teściowa, bardziej jak dojrzała kobieta, pewna siebie i swojej urody. Madzia, chodźmy na deptak, zaproponowała. Ulice Krynicy tętniły życiem. Fontanny, gofry, zapach smażonego oscypka, muzyka z głośników przy kawiarni. Szłyśmy powoli, Teresa w białej lnianej sukience, sandałach na wysokiej koturnie, z dużymi złotymi kolczykami w uszach. Ja obok niej, w dżinsowych szortach i lekkiej bluzce, czując się przy niej trochę jak nastolatka. Wieczorem usiadłyśmy na tarasie pensjonatu. Teresa przyniosła z kuchni butelkę słodkiego wina i dwa kieliszki.
Siedziała naprzeciwko mnie, z nogami podciągniętymi pod siebie, a cienki materiał jej sukienki opinał się na udach. Wiesz, Madzia, zaczęła, delikatnie mieszając wino w kieliszku, czasami mam wrażenie, że życie mnie omija. Że stoję gdzieś obok. Jej głos był miękki, trochę zamyślony. Patrzyłam na nią, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Sama czułam się podobnie. Dlatego tu przyjechałam. Uśmiechnęła się i uniosła kieliszek. Żeby trochę pobyć sobą. W nocy długo nie spałam. Przez cienką ścianę słyszałam, jak Teresa chodzi boso po pokoju, jak otwiera okno, jak kładzie się na łóżku. A potem długo panowała cisza. I tylko zapach jej perfum unosił się w powietrzu, mieszając się z wilgocią nadchodzącego świtu. Następny dzień był jeszcze gorętszy. Poszłyśmy na górę parkową, wspinając się ścieżką między drzewami. Teresa miała na sobie lekką tunikę w kolorze morskiej zieleni i szorty, które odsłaniały jej smukłe nogi. Szłyśmy obok siebie, czasem dotykając się ramionami na wąskich odcinkach ścieżki. W pewnym momencie zatrzymała się. Pomóż mi, powiedziała, sięgając ręką do pleców. Zsunął mi się ramionczko stanika. Podeszłam bliżej. Moje palce dotknęły jej skóry ciepłej, lekko wilgotnej od potu. Czułam pod palcami miękkość materiału i napięcie jej ciała. Przez chwilę nasze oddechy były zbyt blisko. Zrobiło mi się gorąco nie tylko od słońca. Wieczorem znów usiadłyśmy na tarasie. Teresa przyszła już po kąpieli, w krótkim satynowym szlafroku w kolorze pudrowego różu, który lekko opinał jej ciało. Mokre włosy opadały jej na ramiona, a na szyi miała delikatny srebrny łańcuszek. Chcesz spróbować? Zapytała, wyciągając w moją stronę truskawkową maseczkę do twarzy. Śmiałyśmy się, nakładając ją sobie nawzajem. Jej palce delikatnie dotykały mojej skóry, rysując kształty na moich policzkach i brodzie. Nasze twarze były blisko. Za blisko. W pewnym momencie przestałyśmy się śmiać. Spojrzałyśmy na siebie. Jej palce zatrzymały się tuż przy moich ustach. Czułam zapach truskawek i coś jeszcze, coś bardziej intymnego, niewypowiedzianego. Zadrżałam. Madzia, powiedziała cicho. Chyba czas na sen. Ale wiedziałam, że obie nie zasną jeszcze długo. Tej nocy leżałam na swoim łóżku, wsłuchując się w każdy jej ruch. Kiedy usłyszałam szelest pościeli na jej łóżku, oddech mi przyspieszył. Miałam wrażenie, że ona też nie śpi. Że czuje dokładnie to samo.
Coś się działo. Powoli. Niezauważalnie. Ale nieodwracalnie. Poranek w Krynicy przywitał nas lekką mgłą i śpiewem ptaków. Teresa już od świtu chodziła boso po pokoju, w krótkiej, luźnej koszuli nocnej w odcieniu jasnej lawendy. Jej nogi poruszały się z tą charakterystyczną lekkością, którą zawsze podziwiałam. Stała przy oknie, rozczesując włosy palcami, a ja leżałam na łóżku i obserwowałam ją spod przymrużonych powiek. W ciągu dnia unikałyśmy tematów, które mogłyby nas zbliżyć zbyt mocno. Spacer po deptaku, lody w pobliskiej kawiarni, szybkie zakupy w lokalnym sklepiku, wszystko jakby celowo przeciągane, żeby nie wracać zbyt szybko do pensjonatu. Ale napięcie, ono było z nami cały czas. Wieczorem Teresa zaproponowała, żebyśmy poszły do hotelowego spa. Masaż pleców? Zapytała z tym swoim charakterystycznym półuśmiechem. Podobno mają świetną dziewczynę, która zna się na rzeczy. Zgodziłam się, choć wiedziałam, że to kolejny krok ku temu, czego obie nie potrafiłyśmy jeszcze nazwać. Gdy leżałam na brzuchu na miękkim stole do masażu, a olejek migdałowy wsiąkał w moją skórę, czułam każdy dotyk masażystki, ale jednocześnie każda myśl uciekała do Teresy, która czekała na mnie w saunie. Wiedziałam, że jest tam sama, zawinięta w cienki ręcznik, z mokrymi od pary włosami, z kroplami wody spływającymi po szyi. Po masażu weszłam do sauny. Teresa siedziała w rogu, opierając się o drewnianą ścianę, z ręcznikiem zawiązanym wysoko na piersiach. Jej nogi były lekko rozchylone, a palce stóp nerwowo poruszały się po drewnianej ławce. Kiedy mnie zobaczyła, uśmiechnęła się lekko, ale w jej spojrzeniu było coś więcej. Coś, co mówiło, wiem, co czujesz. Usiadłam obok niej, tak blisko, że nasze uda prawie się dotykały. Ciepło pary otaczało nas jak kokon. Milczałyśmy. Oddechy stawały się cięższe, powietrze gęstniało. W pewnym momencie Teresa odwróciła głowę w moją stronę. Nasze spojrzenia się spotkały. I wtedy dotknęła mojego kolana. Powoli, delikatnie, z tym rodzajem czułości, który paraliżuje całe ciało. Czułam, jak moje serce bije szybciej. Madzia, szepnęła. Chyba za długo tu siedzimy. Wstała pierwsza, poprawiając ręcznik, który nieco się zsunął, odsłaniając kawałek biodra. Poszłyśmy do pryszniców. I tam wydarzyło się coś, czego nie potrafię do dziś zapomnieć. Pod strumieniem ciepłej wody Teresa zaczęła myć włosy.
Jej ręce unosiły się nad głową, a woda spływała po jej ramionach, karku, plecach. Stałam metr od niej, ale czułam każdy centymetr jej skóry, jakby była tuż przy mnie. Kiedy odwróciła się w moją stronę, nasze spojrzenia znów się spotkały. Krople wody ściekały po jej twarzy, rzęsy były ciężkie od wilgoci. Zrobiłam krok w jej stronę. Pozwolisz? Zapytałam, wskazując na buteleczkę odżywki, którą trzymała w dłoni. Skinęła głową. Zaczęłam rozprowadzać odżywkę na jej włosach, delikatnie masując skórę głowy. Jej ciało rozluźniło się pod moimi dłońmi, a ja czułam, jak moje palce drżą. Kiedy przypadkiem dotknęłam jej karku, usłyszałam cichy, niemal niezauważalne westchnienie. Po wszystkim wyszłyśmy na zewnątrz, na taras za spa. Siedziałyśmy w szlafrokach, owinięte w ciepłe koce, z kubkami gorącej herbaty w dłoniach. Powietrze pachniało sosnami i wilgotną trawą. Madzia, powiedziała nagle. To lato jest inne, prawda? Nie odpowiedziałam. Po prostu położyłam głowę na jej ramieniu. Tym razem ona nie odsunęła się. Od tego wieczoru między nami coś pękło. Już nie byłyśmy w stanie udawać, że to tylko przyjacielska bliskość. Każdy dotyk, każde spojrzenie miało teraz inne znaczenie. Unikałyśmy dłuższych rozmów, ale jednocześnie szukałyśmy pretekstów, by być obok siebie. Następnego dnia wybrałyśmy się na wycieczkę do Muszyny. Spacerowałyśmy po ogrodach sensorycznych, śmiejąc się i próbując odgadywać zapachy ziołowych rabatek. Teresa miała na sobie lekką, kremową sukienkę na cienkich ramionczkach i skórzane sandały na cienkich paseczkach. Każdy jej ruch przyciągał moją uwagę, sposób, w jaki odrzucała włosy, jak sięgała po aparat, by zrobić zdjęcie polnym kwiatom, jak poprawiała pasek na ramieniu, który co chwilę zsuwał się z jej opalonej skóry. Po południu zaczęło grzmieć. Ulewa dopadła nas, zanim zdążyłyśmy wrócić na dworzec. Przemokłyśmy do suchej nitki. Wbiegłyśmy pod zadaszenie małego sklepiku spożywczego, obie drżące z zimna i śmiechu. Chyba czas wracać, powiedziała Teresa, ocierając twarz dłonią. Wróciłyśmy do pensjonatu kompletnie przemoczone. W pokoju, kiedy obie stałyśmy w bieliźnie, zdejmując mokre ubrania, napięcie stało się nie do zniesienia. Teresa owinęła się w ręcznik i podeszła do mnie, wyciągając rękę. Chodź, pomogę ci wysuszyć włosy, zaproponowała. Usiadłam na krześle, a ona stanęła za mną z suszarką w dłoni. Czułam jej dłonie na swojej głowie, czułam ciepło powietrza i jej zapach, mieszankę lawendy i czegoś kobiecego, trudnego do opisania. Jej palce przeciągały się po moich włosach, czasem dotykając karku, uszu. Powoli, zbyt powoli. Kiedy skończyła, nasze spojrzenia znów się spotkały w lustrze.
Oddech mi przyspieszył. Madzia, zaczęła, ale nie dokończyła. Wstałam. Nasze twarze były o krok od siebie. Czułam ciepło jej skóry, słyszałam przyspieszony rytm jej serca. Moje ręce niemal nieświadomie spoczęły na jej biodrach. Ona nie odsunęła się. Przez chwilę zawisłyśmy w tej zawieszonej ciszy. To była ta chwila. Ale wtedy rozległo się pukanie do drzwi. Zamarłyśmy. Kolacja! Krzyknęła gospodyni pensjonatu. Teresa cofnęła się o krok, poprawiając ręcznik, który niebezpiecznie się zsunął. Uśmiechnęła się lekko, ale w jej oczach widziałam coś między strachem a ekscytacją. Kolację zjadłyśmy w ciszy. Ale każda z nas była pogrążona w swoich myślach. Wieczorem wyszłyśmy na balkon. Teresa miała na sobie cienką satynową koszulę nocną, którą ledwo zakrywała krótkie spodenki od piżamy. Ja siedziałam owinięta w koc, z kubkiem herbaty w dłoniach. Madzia, powiedziała nagle. Czasami, czasami człowiek po prostu potrzebuje bliskości. Odwróciłam głowę i spojrzałam na nią. Jej oczy były poważne, ciemne, pełne niewypowiedzianych słów. A ty? Zapytałam cicho. Też? Podeszła do mnie. Dotknęła mojej dłoni. I wtedy po prostu się stało. Nie był to namiętny pocałunek z filmów romantycznych. To było coś cichszego, bardziej nieśmiałego, pełnego wątpliwości, ale i ulgi. Nasze usta ledwo się dotknęły, a jednak to wystarczyło, by cała krew odpłynęła mi z głowy. Odsunęłyśmy się od siebie po kilku sekundach, obie z rumieńcami na twarzach. Madzia, szepnęła go jutro, jutro porozmawiamy. Całą noc leżałam w łóżku, patrząc w sufit, z bijącym sercem. Wiedziałam, że po tym wszystkim nic już nie będzie takie jak dawniej. Poranek był cichy, aż nienaturalnie cichy. Teresa stała przy oknie, jakby od samego świtu czekała, aż się obudzę. Miała na sobie luźną białą koszulę i szorty, nogi bose, włosy rozczochrane po nocy. Jej sylwetka rysowała się na tle porannego światła jak delikatny szkic ołówkiem. Madzia, musimy porozmawiać, zaczęła. Usiadłam na łóżku, serce biło mi jak szalone. Wiedziałam, o czym będzie ta rozmowa, ale i tak bałam się jej każdego słowa. Wiem, odpowiedziałam cicho. Teresa usiadła obok mnie. Nasze uda znów się zetknęły. Poczułam ciepło jej skóry. To, co się wczoraj stało, zawahała się.
Nie było przypadkowe. Ale obie wiemy, że to nie może tak wyglądać. Patrzyła na mnie poważnie. Jej oczy były pełne emocji, które z trudem tłumiła. Jesteś żoną mojego syna, powiedziała w końcu, spuszczając wzrok. Poczułam, jak coś ściska mi gardło. Słowa, które chciałam powiedzieć, ugrzęzły gdzieś w środku. Chciałam odpowiedzieć, że od miesięcy czułam się samotna, że Piotrek coraz bardziej się ode mnie oddalał, że od dawna nikt nie patrzył na mnie tak, jak patrzyła ona. Ale nie potrafiłam. W milczeniu wyszłyśmy na spacer po lesie. Szłyśmy ścieżką, omijając kałuże po wczorajszej burzy. Teresa szła przede mną, a ja nie mogłam oderwać wzroku od jej poruszających się bioder, od tego, jak jej cienka koszula lepiła się do pleców. Na polanie zatrzymała się. Odwróciła się powoli. Jej policzki były zaróżowione od marszu. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytała. Że ja też tego chcę. Te słowa wypowiedziane szeptem przebiły całą moją obronę. Podbiegłam do niej. Nasze usta znów się spotkały. Tym razem bez wahania. Było w tym coś desperackiego, coś gwałtownego, jakbyśmy obie wiedziały, że to ostatni raz. Jej ręce znalazły drogę do mojej talii, przyciągnęła mnie do siebie. Czułam każdy centymetr jej ciała, każde napięcie mięśni pod moimi dłońmi. Nasze oddechy mieszały się, a świat wokół przestał istnieć. Kiedy w końcu się od siebie oderwałyśmy, obie byłyśmy roztrzęsione. Teresa spojrzała mi głęboko w oczy. Madzia, ja, zaczęła, ale znów przerwała. Wieczorem spakowała walizkę. Siedziałam na łóżku, patrząc, jak starannie składa swoje ubrania. Jej ruchy były powolne, jakby każdy gest był ostatni. Jutro rano wyjeżdżam, powiedziała nagle, nie podnosząc wzroku. Dokąd? Do Wrocławia. Na stałe. To było jak cios w brzuch. Dlaczego? Zapytałam prawie bezgłośnie. Bo jeśli zostanę, zrobię coś, czego już nie będę w stanie cofnąć. Podniosła się, podeszła do mnie. Po raz ostatni dotknęła mojej twarzy, przeciągając palcami po moim policzku, jakby chciała zapamiętać każdy jego kształt. To nie jest koniec świata, Madzia szepnęła. To tylko początek czegoś, co każda z nas będzie musiała przeżyć po swojemu. Ostatni wieczór spędziłyśmy w ciszy. Siedziałyśmy na balkonie, patrząc na rozgwieżdżone niebo, słuchając cykad. Następnego ranka, gdy się obudziłam, jej już nie było. Na stoliku obok łóżka leżała kartka. Jej charakterystyczny, elegancki charakter pisma.
Madzia, kiedyś jeszcze spojrzysz na niebo o świcie i pomyślisz o mnie. A ja będę wtedy też myśleć o tobie. Teresa. Wróciłam do Tarnowa, do codzienności. Piotrek wrócił z Warszawy, Kasia z obozu. Wszystko wróciło na swoje miejsce. Ale ja już nigdy nie byłam tą samą osobą. Każde lato od tamtej pory pachniało dla mnie lawendą i deszczem. I za każdym razem, kiedy przechodziłam obok salonu fryzjerskiego, gdzie sprzedawano odżywki do włosów, coś we mnie drżało. Bo pewnych dotyków nie da się zapomnieć.